Czy wy to widzicie, moi mili? Widzicie tego przystojniaka? To jest nieduży zaskroniec. On sobie tutaj kulturalnie odpoczywa. Noc była chłodna, więc on prawdopodobnie jest dosyć zmarznięty. Z tego powodu pozwala mi naprawdę blisko do siebie podpełznąć. No zobaczcie, jakie to jest ładne stworzonko. Ja jestem na trzykrotnym zoomie, więc nie jestem aż tak blisko niego, jakby się mogło wydawać. Chyba mnie zobaczył, zaczyna się ruszać. Patrzcie, jaki słodziak. Odsunę się od niego, żeby go nie straszyć. No cudowne stworzonko. <laughs> Zaskrońce są nieszkodliwe. Żywią się żabami, myszami, nawet może czasem jakąś rybą, aczkolwiek akurat nie wiem, czy ryby są popularne w ich menu. Tak sobie w ściółce leśnej chłopak odpoczywa.